Panie i panowie, drodzy twórcy kabaretu na koniec świata, panie Tadeuszu. <laughs> Kochani, kiedy ponownie do mojej kancelarii wpłynął list od kabarecian z prośbą o wypowiedź, byłem akurat w toalecie. <laughs> Taki żart. <laughs> Oczywiście nie byłem w toalecie. A nawet jeśli byłem, to przecież bym wam o tym nie powiedział. No w każdym razie nie byłem. Naprawdę nie byłem. Poza tym przecież nie mógłbym zacząć oficjalnego przemówienia do was od tego, że byłem w toalecie. Byłbym przecież jakimś głupkiem. No w każdym razie nie byłem. Naprawdę, byłem zupełnie gdzie indziej, kochani. Byłem w gabinecie. No w każdym razie nieważne, kochani. Anula przybiegła do mnie i mówi: zobacz, Bronku, jaki ciekawy, wspaniały temat. Spojrzałem na kartkę i przeczytałem, kochani, wakacje. Przyjrzałem się dokładniej, wakacje. <laughs> Pomyślałem, rzeczywiście ciekawe, prawda? Czyli kabarecianie znowu zmuszają do myślenia. No dobrze. I słuchajcie, za chwilę mówię do Anuli. No tak, pewnie, kochani. Oczywiście, pewnie, że wakacje. Przecież kryzys, prawda? W coś trzeba inwestować, jak nie w akcji, to w obligacji. Albo przynajmniej w nieruchomości. Anula mnie szturchnęła od razu i mówi: nie. Bronku, spójrz dokładnie, jakie wakacje? Wakacje. Wakacje. No tak, oczywiście. Bo tutaj znowu się skonfundowałem, kochani. Pomyślałem, no to teraz już nic nie rozumiem. Inwestować w akacji?
W drzewa? Bez sensu. Kochani, choć przecież faktycznie, prawda? Natura jest niezwykle ważna. Przecież sama Ewa Demarczyk śpiewała nam pięknie do słów Anny German. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście, bo ogrody to żołnierska buta, ogrody to żołnierski los, prawda? Ogrody to żołnierska buta i taki człowieczy los. Kochani, no niby tak, ale tak czy siak inwestować w drzewa? <laughs> Bez sensu, prawda? Co prawda mój tata kiedyś, kochani, zainwestował w drzewo, ale metaforycznie, w sensie zainwestował, <laughs> znaczy z samochodem wjechał, prawda? <laughs> Uderzył! <laughs> Up! Nie było się z czego śmiać. Ale nie, kochani, ja się troszkę w tym rozumieniu pogubiłem. Anula mnie uszczypnęła mnie w bok i mówi: Bronek, no co ty? Jakie drzewa, jakie akacje? Czyś ty zgłupiał? Stary, weź się puknij w łeb i spojrzyj lepiej. Tutaj, prawda, troszeczkę ją szturchnąłem i mówię: Anula, zbastuj, proszę. Mówisz do prezydenta. Prawda? Ale zrozumiałem już, o co chodzi, kochani. Wakacje. Wakacje. Urlop.